Dzień dobry. Witam Was ponownie, Magdalena Szczepańska. Jestem autorką kolejnego tomu książeczki, książeczki o kotkach. Tym razem są to Kocie opowiastki numer dwa, Gucio i cała reszta, ponieważ bohaterem będzie jeden z kotków, które występowały już w pierwszej części, czyli w Kocich opowiastkach. Ilustrowała książeczkę pani Kasia Nowowiejska i muszę powiedzieć, że ilustracje są fantastyczne. Fantastyczne naprawdę i idealnie pasują do tych historii, które są opisane. Tutaj to jest taka pierwsza strona. O, widzicie, to jest nasz Gucio, który teraz będzie bohaterem numer jeden. Wcześniej był Batman, ale Batman, jak pamiętamy, powędrował do innych państwa, a teraz opowiadał będzie Gucio. Przeczytam Wam jeden rozdział cały z tej książeczki i wstęp, jako wstęp rozdział pierwszy. To będzie tak. To znowu my. Witajcie, to ja, Gucio. I w tej książce to właśnie ja opowiem Wam o naszych kocich przygodach, które ostatnio wydarzyły się u nas w domu. Przede wszystkim muszę wyjaśnić, że znowu mieszkam u pani Magdy i pana Tomka, bo u sąsiadki z drugiego końca osiedla nie bardzo mi się podobało. A może to ja się nie podobałem? Razem z nami mieszka jeszcze Pela, no i nasza mama, a babcia przychodzi codziennie z podwórka przywitać się i zjeść śniadanie, a potem wieczorem kolację. Pan Tomek mówi, że przez te koty chyba pójdą niedługo z torbami, bo tyle jemy. Ale nie bardzo wiem, co mają na myśli. A wy wiecie, co to znaczy pójść z torbami? Dobrze, to jest tytułem wstępu. Przejdziemy sobie teraz do jednego rozdziału, który chciałam Wam pokazać. O, tutaj obrazek taki, widzicie? Wnętrze pokoju, kwiatki, takie dosyć spore, no i koty. I co dalej? Słuchajcie. Nasza mama, wujek Gacek, Juka i rododendron. Wczoraj mama opowiadała nam na dobranoc o czasach, gdy ona i wujek Gacek byli mali. Bardzo lubię słuchać tych historii, bo mama je tak ciekawie opowiada. I tak na przykład kiedyś w salonie stały dwie rośliny, juka i rozłożysty rododendron. Juka miała długi i gruby pień, a rododendron mnóstwo gałęzi zakończonych dużymi, okrągłymi liśćmi. Zabawa polegała na wdrapywaniu się na jukę, tak jak na drzewo. Wyobrażacie sobie. A potem na przeskakiwaniu na rododendron, który stał obok. Tak. Już na samym rododendronie można było skakać po gałęziach, a następnie zeskakiwać na podłogę i ganiać się dookoła. Zazwyczaj pierwszą taką rundę zaczynał wujek, a potem za nim podążała mama. Czasami tak szybko biegali, że aż za nimi dudniło. Najfajniej było, jak wujek Gacek siedział między gałęziami rododendronu z, z przewieszoną w dół łapką. Tak, tak sobie siedział, prawda? Tutaj kotek na pewno.
między gałęziami rododendronu z przywieszoną w dół łapką, a mama próbowała do niego doskoczyć z ziemi. Cyrk, mówię wam. Czasami jej się to udawało i wtedy wujek spadał, a na jego miejsce wskakiwała mama i tak kilka razy. I w górę, i w dół, aż im się znudziło. Czasami w trakcie tej całej ich zabawy dochodziło do małych szkód, gdyż na przykład któryś z liści rododendronu albo juki się łamał. No ale przecież potem rosły kolejne liście i można było znowu na nie wskakiwać, tak? Niestety juka długo nie wytrzymała tych zabaw i powoli jej liście zaczęły usychać. Tak. A to bardzo martwiło panią Magdę, która powtarzała: och, te koty, wszystko mi poniszczą. I chyba akurat miała rację, bo teraz już nie stoi w salonie ani juka, ani rododendron, tylko jakieś marne kwiatki na półce. Ciekawe czemu? Na nie niestety w ogóle nie da się wspinać, tylko co najwyżej wygrzebać z nich trochę ziemi łapką. No ale to nie to samo. Widzicie? Widzicie kota na rododendronie i skradającego się za juką? Tak? To, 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 to właśnie to. To właśnie to. I takie oraz inne przygody całej kociej rodzinki, którą poznaliście w poprzedniej książeczce Kocich Opowiastkach numer jeden, znajdą się na stronach tej nowej książeczki i tam jeszcze jest to rozszerzone o taką rodzinę kocią dalszą, czyli będzie babcia, będzie wujek, będą takie no, kuzynki tych kotków, właściwie nie kuzynki, no takie koty, które kiedyś tam jeszcze z państwem Magdą i Tomkiem mieszkali, Kicia i Funia. Będzie nie tylko o przygodach w domu swoim, bo te kotki już troszeczkę podrosły, prawda? Także to nie będzie tak, że te małe kociaczki są takie nieporadne i ledwo tam chodzą. Nie, nie, to będzie już tak, że te kotki na wakacje pojadą, będą w specjalnym takim domku jechały. No myślę, że po prostu różne śmieszne historyjki się wydarzą, które mogą Was zainteresować. Także zachęcam do czytania i oglądania obrazków. Dziękuję bardzo, do widzenia.